Jestem za gruba i brzydzę się sobą.
Ludzie śmieją się z mojego tłuszczu.
Zajmuję za dużo miejsca. Jestem dobra tylko w głodzeniu się.
Jednym zdaniem, jestem nikim.
Jak schudnę, zacznę żyć.
Anoreksja nie dotyczy wyłącznie tego, co widoczne, sfery jedzenia i ciała. Jest przejawem dużo głębszego problemu, dlatego bez pomocy z zewnątrz może skończyć się śmiercią. Na świecie co sześćdziesiąt dwie minuty umiera kolejna jej ofiara.
My żyjemy.
Udało nam się.
Skorzystałyśmy z pomocy Fundacji Światło dla Życia.
Tam znalazłyśmy wsparcie.
W Polsce brakuje miejsc zapewniających kompleksową terapię dla osób z zaburzeniami odżywiania.
Możemy liczyć tylko na Twoją pomoc.
Pomóżmy chorym, zanim znikną.